Witajcie. W każdych czasach zdarzają się ludzie, którzy swoją odwagą i zaangażowaniem starają się zmienić nasz, jakże daleki od ideału świat na lepsze. I to oni na zawsze zapisują się na kartach historii. O takich ludziach napisano dziesiątki książek, nakręcono setki filmów. Wciąż jednak są takie osoby, które dokonują wielkich czynów skromnie i po cichu. Być może nawet w chwili, gdy oglądacie ten film. Nie dla chwały, nie dla pieniędzy czy władzy, ale po prostu dlatego, że im zależy, ponieważ chcą zmienić nasz świat. Człowiek, o którym dziś opowiemy, stał się bardzo sławny, choć nie jest aktorem, piosenkarzem ani znanym politykiem. Czego więc dokonał, że dziś znany jest na całym świecie? Harris Rosen dorastał w Nowym Jorku na Manhattanie w zwykłej na tamte czasy rodzinie, a jego dzieciństwo niczym nie różniło się od życia rówieśników. Rodziców stać było na jego dalszą edukację. Harris ukończył Uniwersytet Cornella z tytułem licencjata na Wydziale Zarządzania Hotelami. Następnie na trzy lata trafił do amerykańskiej armii, służąc w Niemczech i Korei Południowej. Po demobilizacji Rosen kontynuował kształcenie, tym razem na Uniwersytecie w Virginii. Przez wiele lat pracował w różnych stanach Ameryki w branży hotelarskiej, w Nowym Jorku, Pittsburghu, Buffalo, Dallas, Acapulco. Rosen zawsze marzył o pomaganiu innym i przekazywał datki na cele charytatywne. W tym celu też zwrócił się do Walta Disneya z prośbą o nawiązanie współpracy. Z nieznanych powodów Disney jednak nie przyjął Harrisa. Rozczarowany Rosen początkowo nie wiedział, co robić, aż wreszcie postanowił zająć się branżą hotelarską i miał słuszność. W trzeciej dekadzie życia, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku osiadł w Orlando na słonecznej Florydzie. Pracując w hotelu zdał sobie sprawę, że życie przepływało gdzieś obok. Harris świetnie spisywał się w pracy i przez wiele lat zdobył pokaźne doświadczenie. Żył oszczędnie. W połowie lat osiemdziesiątych za uzbierane dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i niewielką pożyczoną od przyjaciół kwotę kupił mały motel Quality Inn. Tak zaczęła się historia wielkiego sukcesu. W miarę rozwoju Orlando, które stało się centrum turystyki i spotkań, rósł także biznes hotelarski. Motel Harrisa Rosena zaczął przynosić poważne zyski, a przedsiębiorca zaczął budować hotele, aby konkurować z gigantami tego biznesu. W kilka lat osiągał wielki sukces. Z czasem stworzył własną markę Rosen Hotels and Resorts. Jest właścicielem tak dużych hoteli jak Clarion Inn w Lake Buena Vista, ośmiusetpokojowego hotelu Rosen Plaza, olbrzymiego Rosen Center Hotel na tysiąc trzysta trzydzieści cztery pokoje, Orange County Convention Center i wiele innych hoteli i resortów na środkowej Florydzie. Dziś firma Rosen obejmuje sześć tysięcy trzysta pokoi hotelowych, których obsługą zajmuje się trzy tysiące pięćset pracowników. Wartość Rosen Hotels and Resorts wynosi ponad pięćset milionów dolarów.
Pewnie pomyślicie, że Harris korzystał z życia na maksa, wydawał fortunę na drogie samochody, jachty i wypoczywał w drogich kurortach. Nic z tego. Nie w przypadku naszego bohatera. Pewnego razu Harris otrzymał telefon z miejscowego urzędu z prośbą o wspomożenie miasteczka Tangelo Park, które znajdowało się w opłakanym stanie. W miasteczku zamieszkiwanym przez około pięć tysięcy Afroamerykanów panowało bezprawie i narkotyki, co czyniło życie nieznośnym. Ludzie nie mieli nadziei na lepszą przyszłość. Turyści starali się omijać to straszne miejsce szerokim łukiem. Rosen oczywiście zgodził się pomóc, ale zamiast po prostu przesyłać pieniądze, filantrop postanowił pomieszkać tam przez miesiąc i postarać się zrozumieć, co można zmienić. Po zbadaniu sytuacji Rosen nie czekał. Zebrał liderów lokalnych społeczności oraz zwykłych ludzi i wygłosił proste przemówienie. Udało mu się przekonać mieszkańców, że ich styl życia ma wpływ na dzieci. Oczywiście nie ograniczył się do słów. Rosen zainwestował kilka milionów dolarów w rozwój tego obszaru. Stworzył miejsca pracy, opłacił wyposażenie techniczne szkół. Milioner zasponsorował przedszkola dla dzieci, a maturzystom studia na uniwersytetach i uczelniach. W efekcie odsetek absolwentów wzrósł z dwudziestu pięciu procent do stu procent, a wskaźnik przestępczości zmniejszył się o połowę. Ponadto Rosen zbudował na własny koszt nowe centrum społeczności żydowskiej w południowo-zachodniej części Orlando. Te i wiele innych inicjatyw charytatywnych na Florydzie pozwoliły magazynowi Forbes nazwać Harrisa Rosena jednym z najbardziej szczodrych filantropów w Ameryce. Harris nawet nie zauważył, jak Tangelo Park wraz z jego mieszkańcami stało się jego rodzinnym miasteczkiem, a on postanowił związać się z nim na stałe. Kupił dom na jednej ze swoich ulic i tam zamieszkał. Ponadto wydał cztery miliony dolarów ze środków osobistych na kształcenie dorosłych. Dzięki temu kilkaset mężczyzn i kobiet znalazło przyzwoitą pracę, a dzięki temu swoje miejsce w świecie. Dziwne i jednocześnie bardzo miłe, mówił Harris w jednym z wywiadów, kiedy te wszystkie zmiany dokonują się na naszych oczach. Wczorajsi złodzieje samochodów, handlarze narkotyków i, i ci, którzy od dzieciństwa nie rozstawali się z bronią, przychodzą do biblioteki lub spieszą na egzamin. Naprawdę było warto. Filantrop przekazał też dwadzieścia pięć milionów dolarów oraz działkę ziemi Uniwersytetowi Środkowej Florydy na stworzenie Wydziału Zarządzania Hotelami. Wszyscy absolwenci miejscowych szkół mogą wstąpić na ten fakultet za darmo. Ponadto wszyscy później znajdą pracę w firmie Rosen. Obecnie Harris jest szeroko znany na środkowej Florydzie i daleko poza jej granicami jako miejscowy filantrop. W jednym z hoteli pracuje mężczyzna, który nie umiał pisać i czytać, a wcześniej odbył karę więzienia. Z góry skazany był na przegraną. Teraz jest kierownikiem działu i z powodzeniem wypełnia swoje obowiązki. Założył rodzinę, a nawet kupił dom i Porsche.
Patrząc na niego dziesięć lat później, nie mogę uwierzyć, kim był wcześniej, powiedział kiedyś milioner. Możecie sobie wyobrazić, jak jeden człowiek radykalnie zmienia los innych? Ponadto pan Rosen zbudował na własny koszt wiele boisk sportowych, przedszkoli i szkół w południowo-zachodniej części Orlando. Zapewnił także mieszkania dla kilkudziesięciu rodzin, zatrudnił niemal wszystkich mieszkańców miasta, wsparł małe firmy, a teraz uczy zasad ekonomii byłych rzezimieszków. Sponsoruje zajęcia sportowe dla dzieci, ponieważ to dzięki sportowi nastolatkowie przestali wychodzić na ulicę, a zaczęli osiągać sukcesy sportowe. Dziś Tangelo Park jest całkowicie odmienione, kompletnie nie przypomina tego strasznego miejsca z końca lat dziewięćdziesiątych, o których już teraz tylko krążą legendy. Kiedy amerykańska gazeta nadała Rosenowi tytuł Człowieka Roku, wścibscy dziennikarze zaczęli szukać informacji i dowiedzieli się, że w jidysz nazwisko największego filantropa z Florydy oznacza różę. Róża w chrześcijaństwie oznacza filantropię, a w judaizmie głębię i różnorodność, drzewo życia. Harris jest więc pewien, że za przywódcą i sługą, który pomaga ludziom i całemu światu, na pewno pójdą inni, przyciągani dobrym przykładem. Historia Rosena jest tego najlepszym dowodem. Patrząc wstecz, miejscowi twierdzą, że nie mogli uwierzyć w to, co się stało. W rzeczywistości jednemu człowiekowi, wprawdzie dość zamożnemu, udało się wyedukować całe miasteczko i ułożyć życie tysiącom ludzi. A teraz wyobraźcie sobie, że każdy z nas może zostać Harrisem Rosenem. Nawet bez dużych pieniędzy liczą się dobre chęci. Przecież ogromny ocean składa się z wielu kropel. Napiszcie, co sądzicie o tej naprawdę miłej i bezinteresownej osobie, a także o tym, jak w pojedynkę udało mu się odmienić całe miasto. Łapki w górę, jeśli wam się podobało. Do zobaczenia.